Hejo! Dzień, dzień dobry, zapraszam na kolejny unboxing na moim kanale. Tym razem będą to słuchawki HyperX Cloud dwa. Eee, kupiłem je ostatnio i sobie może powiem coś o nich. Łączność przewodowa, oczywiście budowa słuchawek to nauszne zamknięte. Bardzo lubię takie. Eee, tutaj jest pokazane, że z TeamSpeakiem, Discordem, Skype'em i Mumble działają. Mumble nie wiem, co to jest, niestety. System audio to stereo dwa zero lub wielokanałowy siedem kropka jeden. Kompatybilny z P C-tem, P S cztery, Xboxem One i telefonem. Redukcja hałasu i pasywna. Średnica membrany pięćdziesiąt cztery mili-, pięćdziesiąt trzy milimetry, przepraszam. Pasmo przenoszenia to piętnaście do dwudziestu pięciu tysięcy herców. Impedancja słuchawek to sześćdziesiąt ohm. Czułość słuchawek to dziewięćdziesiąt osiem decybeli. Fajne jest to, że oni zawsze dają, yy, kartę, że dziękują. Bardzo ładnie jest wykonana. Tutaj jest Quick Start Guide. No ale chyba każdy wie, jak podłączyć słuchawki, no. Pff. Z ciekawszych funkcji, jakie ma, to, e, regulacja głośności, wbudowany mikrofon i odłączony mikrofon. E, o, dzień dobry. Może coś powiem o, e, mikrofonie. Jest to, e, mikrofon wielo-, wielokierunkowy. Pasmo przenoszenia mikrofonu to jest pięćdziesiąt do osiemnastu tysięcy herców. Fajne jest to, że mają welurowe nakładki, bo normalnie jest ekoskóra, a tutaj a można sobie nałożyć welur, jakby ktoś chciał, bo w skórze można się nieźle spocić. Dokończę o mikrofonie. Impedancja, e, mikrofonu to dwa przecinek dwa K ohm. Złącze słuchawek to mini jack trzy i pół milimetra oraz U S B. U S B jest po to, żeby, zaraz to pokażę, y, mają, mają oczywiście złoty, y, wtyk na, y, mikrofon. Pop filtr na mikrofonie też się znajduje. Przejdźmy do cie-, do najciekawszej rzeczy, czyli do słuchawek. Mikrofon ma, ma też oczywiście regulowany pałąk. Odklejmy sobie to. Wybrałem je w wersji kolorystycznej czerwonej. Pamiętam, że były jeszcze inna wersja, ale wybrałem czerwoną, bo bardzo lubię to połączenie kolorów. Waga słuchawek samych, o, tutaj jeszcze się znajduje to. Y, waga samych słuchawek to, to trzysta dwadzieścia pięć gramów. Długość samego kabla to metr.
Tu jest wejście na mikrofon i kabel. Oczywiście to nie jest metr, bo metr to cały kabel łącznie, a to jest, to ma jeszcze dodatkowy kabel. Tu ma oczywiście regulację yy, wielkości. Odłóżmy je sobie. Jeszcze sprawdzę, jak leżą. No bardzo przyjemnie leżą. Idealnie się dopasowywują. Odłóżmy je. Weźmy to. Przepraszam za, za ruch obrazu. No i ostatnimi takimi rzeczami jest pokrowiec i drugi kabel z wmontowaną kartą dźwiękową i też regulatorem głośności, włączaniem yy, mikrofonu, wyciszaniem mikrofonu, regulacją głośności mikrofonu oraz przyciskiem siedem kropka jeden, który włącza nam, yy, jakby to powiedzieć, tryb audio siedem kropka jeden, który no testowałem, bardzo fajnie działa. Ma to też yy, bardzo wygodne przyciski, ma to. I tutaj ma też zapięcie, jakby ktoś chciał sobie przypiąć. Końcówka to U S B, więc na U S B podpinamy do kompa. Dostajemy też pokrowiec, co jest bardzo fajne, bardzo lubię, jak, do, jak, e, ze słuchawkami dostaje się taki pokrowiec z naszywką HyperX-ów. Ja, fun fact, mam jeden taki z moich poprzednich słuchawek, z Kupadów, Q H, Q H dziewięćdziesiąt. Bardzo wygodny. Kolejny do kolekcji mam. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku na tym kanale. Na razie!